Okej, Kacper, powiedz nam, co Ci dało piętnaście dni?
To zależy, o które piętnaście dni spytać, o które rekolekcje spytać, bo za każdym razem rekolekcja to jest zupełnie inne, zupełnie nowe doświadczenie i za każdym razem wraca się z nich z jakimś nowym odkryciem. Pierwsze moje rekolekcje chociażby nauczyły mnie modlitwy Pismem Świętym, rozważania Pisma Świętego, ale też rozważania życia, rozważania wydarzeń, które spotykają mnie. Dało mi też zachwyt nad liturgią i teraz msza, każda msza święta jest dla mnie czymś zaskakującym. Nigdy mnie nie nudzi. Dało mi też rekolekcje, dało mi też zachwyt nad Kościołem, bo wspólnota rekolekcyjna to jakby nie było ludzie. Ludzie, którzy widać po nich, widać po tych ludziach, że, że kochają Pana Boga, że są Nim zafascynowani i to ta fascynacja zaraża, tą fascynacją można się zafascynować i jest to bardzo, bardzo budujące. Za każdym razem rekolekcje to wielki ładunek na cały następny rok. Pamiętaj, zostały tylko dwa dni.